Hejka, z tej strony Kondyss. W nowym filmie z Naraka Bladepoint zajmiemy się moją ulubioną postacią, Temulchem. Nie oszukujmy się, wybrałem go na początek z tego powodu, że wygląda jak rasowy barbarzyńca. Jego styl gry jednak nie jest aż tak agresywny. Spodobał mi się jego balans i kontrola pola walki. Przejdźmy sobie więc najpierw do opisu jego umiejętności i pokażę wam na przykładzie moich najlepszych zagrań, jak możemy wykorzystać jego potencjał. Temulch jest władcą wiatru, więc jego umiejętności dotyczą właśnie tego żywiołu. Jego podstawową zdolnością jest stworzenie trzech kul wiatru, które najpierw będą blokować zasięgowe ataki wroga. Później możemy wystrzelić te kule, aby wytworzyć tornado. Najbardziej lubię drugą zdolność, ponieważ powoduje, że nasz strzał jest samonaprowadzający, przez co po prostu bardzo łatwo się trafia wroga i od razu mamy go tutaj pod efektem kontroli tłumu, możemy podejść, zaatakować go i od razu mieć przewagę w walce. Jeśli chodzi o zdolność specjalną, tworzymy więzienie wiatru, które właśnie trwa bardzo długi czas, jeśli używamy pierwszej zdolności. Dlatego najbardziej je lubię. Jest ono najbardziej uniwersalne. Jeśli wróg postanowi stać w nim cały czas, będzie miał mniej energii, nie będzie mógł używać swoich zdolności, więc będzie musiał najpewniej jak najszybciej z niego uciec. Możemy sobie nawet zostać w środku, wyleczyć się i właśnie, można powiedzieć, uspokoić walkę. Inne wzmocnienia tej zdolności powodują, że mamy krótszy czas trwania, co zauważyłem, że nie jest w sumie aż takie fajne. Wolę właśnie, używając Temulcha, wyciszyć walkę, nawet poczekać na mój cooldown na kolejne tornado, aby właśnie tutaj dobrze przemyśleć swój kolejny ruch. To jest właśnie bardzo fajne w Temulchu, że mamy ten balans pomiędzy agresją a obroną. Możemy tutaj bardzo agresywnie podejść wroga, rzucając nasze tornado, ale gdy musimy też się wycofać, uspokoić walkę, możemy sobie użyć tego więzienia, stać nawet w środku tutaj. Trochę, trochę może się nie spodobać to naszym wrogom, że będziemy tutaj grać tak mało agresywnie, ale jednak nie ten, który zadaje więcej obrażeń, zawsze wygrywa, ale ten, który ma lepszą taktykę do walki. I właśnie Temulch jest taką bardzo fajnie taktyczną postacią, bardzo prostą na start, ale możemy też tutaj wykorzystać jego pełen potencjał, aby zrobić naprawdę fajne rzeczy, które właśnie wam przedstawię.